Witam, ja jestem Black Ghost, a to jest trzeci odcinek naszej serii Włatcy móch Wrzód na dupie. Tak więc zaczynamy. Jak zwykle powitają nas, nas muszki. I jedziemy. Teraz tak, co my mamy tu zrobić? Mamy krople i chyba trzeba pójść do, do Babskiego, tak, do Babskiego. Z tego co pamiętam. I tu powinien być papier, albo... Tak, chyba tu powinien być papier. I mamy dwie rolki papieru.
Ojejciu, spadnęło! Czesio nie chciał spadnąć papiera!
No niestety. Teraz musimy wyjść. Hm. Starczyło i maślanie? No dobra. Teraz idziemy, chyba w tą stronę było. Tak, jest. Pokój nauczycielski. I trzeba jej dolać krople do, nie wiem, kawy, herbaty, do kubka.
O, w pietruchę! Facetka wchodzi! Ja pierdykam! Szybko! Dylujmy do kibla!
I idziemy. I będzie chyba krótki filmik. A nie, po prostu. Ona się tego napije.
A, już wkrótce mój niecny plan dojdzie do skutku. Kyrie eleison, cóż to za ustrojstwo? O!
Korek do żaby! Czesio nie chce znów pić mleka! Bla!
Nie będziesz pił żadnego mleka! Pozbędziemy się tego pasożera, jak na magicznych wojowników przystało!
Ale że niby jak? Ale no, że, że jak to?
Nie wiem, ale jakby co, mogę za to zabulić!
Diabelne pomioty! Jakimś cudem wyeksterminowały automat higienistyczny! Ale to nie zatrzyma planu. Już niedługo zarodniki dojrzeją i na apelu przejmę kontrolę nad tymi plugawymi pomiotami. <laughs>
Nie możemy pozwolić, aby ta głupia pinda ich zagazowała.
Chłopacy nie zasłużyli na taką śmierć!
Hi guys!
Co tu robi ta pedałka?
Mam okres. Zmieniałam tu tampon, bo kibel dla ladies był zapchany.
Spadówka stąd, sromko niebyta!
Czy?
Konieczko, myśl! Musimy coś zrobić i ich uratować! A mamy tylko karbid.
A jakby tak wysadzić sracze, zapchać kibel tutaj i ukierunkować eksplozję na kibel facetki, to uratuje chłopaków.
No to do roboty, kurde!
Tak, wchodzimy do kibla chyba. Do kibli. I tu będzie podobno tampon. Tak, mamy, okej. Teraz wychodzimy. A nie, bo to musi być tylko w samym sraczu. Teraz tak, z czym by to... Gdzie, yy, wchłaniania cieczy? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. To może... A, a, a.
Plan jest taki, że najpierw trzeba wpierniczyć tam coś eksplodującego.
Aha, to pewnie karbid. No. Co, już? Już czy jeszcze?
Cóż to do licha za odgłosy?
Uwaga, uwaga, nadaje komunikat. Lekcje klasy drugiej B odwołane z powodu niewydolności ciała pedagogicznego. Koniec przekazu.
Okej. Spoko. No i wysadziło facetkę.
Nóż w dupę, Czesio! Widziałeś w tym kiblu to, co ja?
Czesio widział korka!
Co? Ten parch z ryja mleczarki? Co to, był kosmitą i chciał wszystkich zahipnotyzować, wciskając im mleko?
Ja pierdaczę! Co on tu znowu chce?
Jak to co, mądziole? Będzie się mścić! Jak zły mag Harkus Felugus z Magicznych Wojowników! To przez niego facet tak odwaliło!
Alright, tuba! Potrzebny nam plan! Musimy wyrwać tego korka!
Ale, ale, ale...
Czesio by chciał korka włożyć do żaby, a nie wyrywać.
Wiem! Korek jest parchem, więc trzeba go wyssać.
Wyssać? Konieczko, czyś ty w kop Zarysia zdepilał?
Posłuchaj, weźmiemy mrówkojada i posypiemy facetkę mrówkami. To on je wtedy wessie razem z korkiem.
Tak! Mrówkozjad! A potem zatkamy żabę.
W kaczy zwis! Ten mrówkojad się może udać.
To ty, Czesio, zorganizuj mrówki, anusiak drabinę, ja latarkę, a maślana mrówkojada. Dzisiaj wieczorem zapiździalamy do facetki.
Aleluja! Aleluja! Mrówkówki, mrówkówki.
Tak, i teraz mamy e, drobną minigrę, kiedy to musimy łapać mrówki. Za złapanie e, czarnej e, mamy jeden punkt, a za złapanie cz- e, czerwonej mamy minus dwa punkty. Teraz mamy minus jeden. Ale to nie przejmuję się tym za bardzo, bo ich tu jest troszkę. No, chodź, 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 chodź. Musimy ich złapać dwadzieścia pięć. No, come on. I tam? O, już, okej. No to oglądamy filmik.
Dzień dobry! Chłopacy, chłopacy, mam mrówkówki!
No ja tego, ten, ten... Nie mam mrówkojada. Szukaliśmy ze starym po całym mieście, ale nigdzie go nie było. A do Niemiec nie miał czasu jechać. Za to mam to!
Zajebioza!
Kurna, to zmiana planu, chłopacy! Użyjemy mrówek jako elementu dysracyjnego.
Konieczko, a w papę nie chcesz? Sam jesteś element. Element to u mnie przed monopolem siedzi.
Po prostu wrzucimy mrówki frał pod kołdrę. I jak się zerwie, to wyssiemy korek odkurzaczem.
Dobra, wygrzmacamy, bo zimno tu jak w dupie morsa.
Tak, i teraz trzeba się wkraść do domu facetki. Do tego celu podstawiamy drabinę. No, anusiak, dawaj, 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 nie mamy czasu. I otwieramy okno kartą maślany, bo jeśli najedziemy na nią, to pisze, że można nim otwierać zamki. Może nie zamki, tylko... No, ważne, że coś można otworzyć. Że ważne, że okno można otworzyć. Teraz bierzemy odkurzacz, podłączamy go do kon- kontaktu. Rozsypujemy facetce mrówki. O właśnie. I teraz Czesio bierze odkurzacz i będzie sprzątał. <laughs> Jezu. Co to było?
Dzień dobry! Dzień dobry!
Co ty tu robisz, Mandziole?
Czesio zbiera paprochy.
Wynocha z mojego domu, zakalo! Jutro cię widzę z rodzicami w szkole, antychryście ty! Won!
Wow, ale furia.
Co to za wychowanie? Bójcież się Boga! Jak tak dalej pójdzie, to Czesio zacznie sprzątać na ulicy, albo co gorsza na dworcu!
No, gówniarz dostanie za swoje, nie ma się co martwić.
Tak, załatwimy to jak za dawnych czasów. Pięćdziesiąt razów nahajką po plecach i przeciągnąć koniem trzy razy wokół szkoły, to się nauczy!
Obawiam się, że na takie szatańskie tumaństwo już nic nie pomoże, ale spróbować można. Do widzenia!
Do widzenia, do widzenia. Dobra, i teraz co to będzie?
Wyciągamy karteczki i podpisujemy. Zaczynamy klasówkę. Tylko pamiętajcie, żadnego ściągania albo z miejsca pala.
Chłopacy, mamy przerąbane.
Ja pierdziu, trzeba coś wymyślić.
Dobra, ale to już koniec na ten odcinek. Tak więc komentujcie i zapraszam do kolejnego odcinka. Tak jeszcze P S, mam yy, nadzieję, znaczy mam taki plan, żeby nagrać let's play, let's playa z Harry Potter, Lego Harry Potter lata jeden cztery. Zapraszam.